Odpowiedź, rozwiązanie krzyżówki. I pierwsze pytanie w poziomie dla waszej grupy brzmi tak. Będzie to zagadka. Zaraz skończymy i mam dla was niespodziankę. Ale musicie sobie zasłużyć. Jeszcze chwilkę, dobrze? Kradnie kury, słuchać, kradnie kury wprost z kurnika, potem tyłkiem się przemyka. Za gonkami, polną drogą, czasem mignie rudy ogon. Jest. Ma okrągłe oczy, świetnie widzi w nocy, widzi i słyszy, poluje na myszy. Jeszcze raz. Ma okrągłe oczy, świetnie widzi w nocy, widzi i słyszy, poluje na myszy, ale nie kot. Ptak. Jaki ptak? Widzi w nocy i słyszeliście jej odgłos dzisiaj. Brawo, sowa! Dobrze. 3, o Jezus, so, 2. Sowa. I ostatnia zagadka dla piątej grupy, słuchajcie. To popasie się pod lasem, to przebiegnie drogą czasem. Sierść ma płową duże oczy, na kopytkach czterech kroczy, a jej małe śliczne dziecię jasne plamki ma na grzbiecie. Jakie zwierzątko ma kopytka, jest brązowe, mieszka w lesie, a jak jest małe, ma takie ciapki białe na grzbiecie? Nie. Może być też żoną jelenia, czyli panią. Dobrze.
Będziemy budować coś innego. Ej, głowa.
Kto z publiczności odczyta mi tutaj rozwiązanie krzyżówki? Kto odczyta rozwiązanie krzyżówki? Odczytaj, Kornelka. Co tu jest napisane?
Las.
Brawo, zgadza się. Tutaj mamy rozwiązanie, mamy las. Super. 7. Ile?
6, 7, tak.
7. Ile? 7. Czyli mamy remis, brawo dla wszystkich. No to tą śmieszną małą niespodziankę. Niech każdy sobie wyciągnie z tej torby jedną rzecz. Ale Nie, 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 po kolei, po kolei. Tak, ja tutaj. Proszę bardzo, prezent, niech ci nie spadnie, postaw sobie książkę. Proszę bardzo. Tutaj, słuchajcie, mają tak na jakiś sezon. Postawią sobie, bo będą mieli atrakcję. Wspomnienie. Dziękuję bardzo. Usiądźcie sobie wszyscy na dywanie, a ja sobie muszę zrobić miejsce. Wszystkie dzieci do tyłu, aż tam do końca, bo muszę tu stolik postawić. Dobra, bo już czekam.
Są dwie dziurki. Myślę, że wsadzimy tylko jedną. Tam jeszcze jest jedna. Widzę dziurka. Gdzie wypatrzyliście jeszcze jakąś?
Są dwie.
Tu są dwie. Tam były dwie czy jedna?
Tutaj jest pierwsza.
Posłuchajcie, ja idę zobaczyć, czy u nas są... Czy my Ja na razie wyciągnę tylko.
Pani Jola będzie sadzić, a ja jej zdjęcie zrobię.
Kto chętny, proszę bardzo.
Troszkę.
To pani Jola tu wybierze, ale proszę się odsunąć.
Szymon, poproszę Szymona.
A Stasiek chcesz?
Szymon będzie tak trzymał.
Ale dzieci będą zasypywać.
Tutaj. A ja? Poproszę, kto chciałby pomóc zasypać? To chodźcie.
Ale weźcie się
O.
Tak to nic nie zrobimy.
odsuńcie, bo nic nie widać. Ej, Ola, czekaj.
Zasypujemy.
Czekajcie.
Wszyscy się
Zasypujemy.
Odsuń się.
Pomóżcie mi trochę rączkami.
Odsuńcie się
O,
No.
trochę.
Nie pomagajcie na chwilę.
no tak, dobrze.
Ej!
Odsuńcie się. <laughs> Nie pomagajcie na chwilę, bo trzeba ładne zdjęcie zrobić. Nie pomagajcie na chwilę. Moment.
Pomagaj.
No już łapki zabrać ładnie, no.
Poczekajcie, odsuńcie się trochę, bo nic nie widać.
O, jest drzewo i pani Jola jest. Dobra.
Szymon pomaga, Stasiu nie nogą.
Okej.
Pójdziemy umyć rączki, jak ktoś sobie ubrudzi.
Stasiu, nie nogą.
Ja nacisnę.
No kto pomoże jeszcze?
Proszę nie deptać drzewka.
Przesuwać tu do tego dołka. Zasypujemy.
No i teraz powinno się
No weź.
Wszyscy
pójść umyć, nie?
No Ola,
zasypujemy.
Dla dobrego.
weź mnie.
Stasiu ręką. Ręką.
A on się nie chce ubrudzić, ty.
Kazała.
Gdzieś? Taki mądry?
No. Ja tutaj chcę się wsunąć i patrzeć.
Dobra.
Jeszcze trochę ziemi potrzebujemy. Jeszcze.
No, możemy się bawić. My już nie mamy siły, no. Bo patrz.
Teraz kto przyciśnie mocno?
Jeszcze.
I tu od tego.
No fajnie.
Ugniata ziemię.
Ania zrobi zdjęcie.
Udepczemy nogami, można udeptać na.
Ja muszę to drzewko teraz wyciągnąć pomału z doniczki.
Ja nie. To moje.
Jakie fajne. Nie brudne.
No zobacz.
O, nie chce się ziemia, za mokra jest. Słuchajcie, muszę trochę podsypać.
Czekaj, bo...
Bo ale wiecie co, już naprawdę większych nie było drzewo.
Ty, tutaj nie widać.
Bardzo piękny.
No piękne, one takie trochę malutkie i jak je tu wrzucę, to ono całkiem zakopie.
Ty, Gosia, ja tu nic nie widzę.
Agnieszka, Aniu, już, teraz już mam brudne ręce.
Ja O, to moje gdzieś. A ja pomogę, proszę pani.
Po kolei. Dzieci, przesuńcie się, bo ja nie mogę zrobić.
Ja. Ja chcę.
Dobrze, Ania, chodź z tej strony tutaj. Z tamtej strony. I rączkami tutaj na deseczku, tak?
No gdzie?
Tutaj. Ja muszę go wyżej. O, tu musi być gdzieś tak.
Stanęli tutaj, no i nie mogę, no.
A ja mogę pomóc Ani? Ja też.
Dobrze, teraz Ania i podchodzi. Ola z drugiej strony podchodzi.
Ja cię. Ja cię.
Nikt to nie zasłania.
A ja troszkę dalej.
No, pomagaj.
Tak, żebym ja mógł.
Pomagaj.
O, zrobiłam.
Chodź. Ja cię.
O, jakie czyste rączki mam, no po prostu miodzio.
Ja cię. Ja cię. A ja cię.
Dobra, chodźcie z tamtej strony. Tam, tam, tu.
Ale chodź, idziemy się bawić.
Czekajcie, bo ja muszę tą łopatę wziąć. I trochę tą łopatą.
No chodź. Idziemy.
Dobra. Gosia, są przy wilkach, starczy chyba.
Dobra.
Nie?
No. Dobrze, czekaj.
Można się bawić.
Teraz można nogą trochę, tutaj nogą, ten, ale nie po drzewku. Po drzewku. Dobra, okej.
Ja chyba weszłam w kadr.
Proszę pani, mogę umyć ręce?
Można iść się bawić.
Ja też.
Ale teraz pójdziemy na swój plac. Gdzie ta doniczka jest, druga?
Nie, tu.
Bo ja już mam pełne Joli telefon.
Ale jeszcze tam jest ta, oliwka.
Zdjęcie trzeba dzieciom.
Rób tu. Bo ja już zrobiłam jedno tam.
I kto będzie grzeczny, to będzie tutaj ten sadził z panią Olą.
No, kto tu jest grzeczny? Chodź Majka do mnie, będziesz sobie.
Ja jestem grzeczny.
Do tyłu, do tyłu i Mikasia.
Ja jestem grzeczny.
No jesteś grzeczny, Piotruś, jesteś.
Gosia, masz łopatę?
Tylko nie mamy tylu drzewek.
Gosia, masz łopatę?
Tu mam już. Proszę bardzo. Wiem, o Jezu, piątka.
Powiedziałam sobie malu.
Dotknęłam cię, ale bez
Powiedziałam iść sobie malu.
Bo to reporterzy są.
Powiedziałam iść sobie malu.
Jedno, a
To jest Ola.
No i słuchajcie, teraz musimy zasypać.
Malucha.
Trzymaj, Maja.
Nie.
Trzymaj, Maja, tutaj drzewko, trzymaj.
Zaraz to będę lat.
Będziemy sadzić, tak?
Ojej. Zaraz to będę lat.
Żeby te wszystkie drzewa chciały rosnąć, co my je sadzimy.
To czyj aparat?
To będzie las.
Dawaj.
Będzie tak.
Popatrz, gdzie on chodzi. A ty gdzie wchodzisz?
Ja też mam taką czapkę.
To tak przyrodę, że drzewa nie.
Też pamiętam.
Jest.
Bartek.
Tak wyszło.
Nie, to musicie prosto. Będzie krzywo rosło. Będzie krzywo rosło.
Paweł, widziałeś, jak pani sadzą drzewko?
O, no.
Pani też będzie miała ta Ola Spajdamę.
A Karol Chodź. Zobacz, jak tutaj już posadzone drzewko, widziałeś?
Tutaj.
Tam.
Pani Ola też ma wprawę.
Spajdamę też będzie miała pani.
Widać, że ma działkę.
Tak. Też będzie układania.
Dużo pracuje, tak, także ma wprawę.
Tak. Pani będzie układać.
Słuchajcie, rączkami tutaj może ktoś przygnieść, jak chce.
Rączką, nóżką, ale nie po drzewie.
Nóżkami, Maja. Ej, tu w koło, tu w koło. Tak. Dobra, wystarczy, dziękuję.
O, drzewo nie ma czym oddychać za ciasno.
Ale ten miłośnik
Ale mam
Dobra.
przyrody to
No, teraz niech
ręce.
Filip,
Ja też.
rośnie śmiało.
nie wolno.
Bartek dobrze.
A ty dzisiaj do mnie należasz chyba.
Jakie to jest drzewko? Kto wie? Jakie to jest drzewko?
Ja wiem.
Jakie to jest drzewko?
Jakie?
Choinkowe. Jak się nazywa choinkowe drzewko?
Świerk.
Świerk.
Choinka!
A to jest?
Świerk. Świerk. On nie ma listków, tylko ma igiełki zielone. Widzicie?
Bo to są listki właśnie te igiełki.
Zielone igiełki. Tak.
Leczyć!
Ale więcej już nie dotykać, tylko dzisiaj.
I on będzie zawsze zielony, ten świerk, tak?
A tam, jak zobaczycie, posadzony jest buk i dąb.
Chodźcie, idziemy zobaczyć drugie drzewko.
Ale mogą być też.
Czwarta grupa wraca na swój plac. Dobra, maluchy, chodźcie dziewczynki, chodź.
Pomachajcie. Dzień dobry. Słuchajcie, jakby tutaj przyszedł pan leśniczy, to by pomyślał, że ktoś z was się przebiera w mundur leśnika chyba, bo wszyscy są na zielono. Tak, super. No witam was po raz kolejny na naszym święcie drzewa, Międzynarodowym Święcie Drzewa. Nasza placówka już od kilku lat bierze udział w tym święcie. I żeby to nie było tylko, że posadziliśmy sobie drzewko, więc troszeczkę atrakcji dla dzieci przygotowałam. Starsi wasi koledzy z trzech drużyn będą brali udział w konkursie wiedzy przyrodniczej ogólnej, a wy im będziecie grzecznie kibicować. To znaczy musicie słuchać, jak pani zadaje pytania i słuchać odpowiedzi. Tak? I będziemy sprawdzać, czy wszyscy dobrze odpowiedzieli. Przedstawiam wam drużynę z trzeciej grupy.
Dzień dobry. Hubert. Filip. Stasiu. Szymon. Szymon. Erika. Piotruś.
Brawo. Moim pomocnikiem do przydzielania punktów dzisiaj jest Kinga z trzeciej grupy. Brawo, dziękuję. I za chwileczkę zadaję pierwsze pytanie dla pierwszego zespołu, dla trzeciej grupy. A będzie to zagadka, ale będą ją mogli usłyszeć tylko wtedy, kiedy wszystkie dzieci dadzą posłuchać, tak? Czytam. Sosnowy, dębowy, stary lub młody, rosną w nim grzyby, rosną jagody. Zawsze musicie się ze sobą skonsultować. Jak już będziecie znać odpowiedź, podnosicie paluszek do góry, odpowiadacie. Co to może być? Jeszcze raz. Zieloną nosi koronę, przed skwarem daje ochronę. Co to może być?
Przypominam, jakie mamy dzisiaj święto. Zieloną nosi koronę. Czyli co to jest? Co nam daje cień?
Drzewo.
No właśnie, drzewo. Brawo. I ostatnia zagadka dla piątej grupy. Słuchajcie uważnie. Swoją postawą respekt budzi wszędzie, jesienią pod nim znajdziesz żołędzie. Jakie to jest drzewo? Pod jakim drzewem można znaleźć żołędzie? Skonsultujcie się ze sobą. Jak się nazywa drzewo, pod którym się znajduje żołędzie? U nas nie rośnie akurat na placu, ale w parku jest dużo żołędzi, tak? Jak się nazywa drzewo? Dąb?
Łatwe dom.
Dąb, powiedz.
Dąb.
No, dąb, zgadza się. No i mamy pierwszą rundę za sobą. Teraz następne pytanie. Trzecia grupa. Wymień pory roku obowiązujące w naszym kraju.
Wiosna, zima, jesień. Lato!
Dobrze, brawo. Co prawda nie po kolei, ale uznaję, no niech będzie. Słuchajcie. I następne pytanie, czwarta grupa. I to jest dosyć trudne pytanie, ale mam nadzieję, że odpowiecie. Wymień, z ilu miesięcy składa się rok? Ile rok ma miesięcy?
Poniedziałek.
Nie, rok nie ma miesięcy.
12.
Bardzo dobrze. Ale teraz zadajemy pytanie następnej grupie. Powiedzcie mi, jakie to są charakterystyczne barwy jesieni? W jakich kolorach widzimy jesień? Oglądamy ją na drzewach, w parku, wszędzie. Jakie to mogą być kolory? No śmiało.
Czerwony.
Jaki jeszcze? Jaki? No jaki jeszcze kolor na drzewach jest?
Żółty.
Dobrze. I no.
Brązowy.
Brawo, punkt.
I są trzy możliwości. Żołędź, kasztan czy jarzębina. Owocem kasztanowca jest żołędź. Pokażcie mi, które to jest owoc. Bardzo dobrze, brawo. Drugie pytanie dla czwartej grupy. Owocem dębu jest. I piąta grupa patrzy i słucha. Dębu jest kasztan, żołędź czy jabłko? Pokażcie mi żołędzia. Brawo, bardzo dobrze. I piąta grupa. Owocem sosny jest gruszka, szyszka czy jarzębina? Sosny. Szyszka, brawo. No i czy fałsz? Odpowiadacie tak lub nie. W lesie głośno krzyczymy. Fałsz, czyli punkt dla nich, czyli nie krzyczymy, brawo. Pytanie dla drugiej grupy. Czy w lesie palimy ogniska, tak czy nie? Nie, bardzo dobrze, punkt dla nich. I dla piątej grupy szanujemy zieleń, tak czy nie? Bardzo dobrze, brawo. Dobrze. I pytanie następne dla Was. Słuchamy leśnej ciszy, tak czy nie? Tak, punkt dla Was. Ramię w prawo, ramię w lewo, tak się w lesie kołysze drzewo. Chwieje drzewo, może być. To jeszcze raz, uwaga. Palce małe, ręce duże, łokcie w dole, dłonie w duże. Ramię w prawo, ramię w lewo, tak się w lesie chwieje drzewo. Brawo! A teraz mam dla Was zagadkę dla publiczności, posłuchajcie. Zaraz usłyszycie odgłosy zwierząt i kto będzie wiedział, podnosi paluszek do góry i powie. Proszę, Dagmara. Na pewno sowa? Co to było? Kto wie? Co to było? Głośno. Kukułka! Maluszek wiedział, że to kukułka. No brawo! Następnie. No, to będzie chyba trochę trudne i straszne, nie wiem. Nagraj. Co jest? A, super.
Dzika świnia.
Tak jest. Tak jest. To nie jest dzik. To nie jest dzik.
Jeleń.
Jeleń, brawo! Wszyscy wiedzą, że dzięcioł, oczywiście, że dzięcioł, bardzo prosta zagadka. Sowa. To jest sroka. Słyszycie, czasami sroka skrzeczy na dworze na przykład, tak? To? Bardzo dobrze. Brawo. Brawo dla wszystkich. Słuchajcie, wrócimy teraz do naszych konkursowiczów.